If you want the best of my heart, you just gotta see the good.
Cześć, siemaneczko, ja jestem Big Maxi. W dzisiejszym odcinku będę wbijał 5000 pucharków właśnie oto Nitą. Właśnie oto Nitą. I zrobię mini opening. No, zapraszam do oglądania. Musi być jeden win. Sorry, ale będę się kampił, bo ja lubię się kampić. Może ja tej mapy bardzo nie lubię. Dlatego ja się na niej dlatego kampię. Dobra, będzie 0. Jedziemy! Ujaj. Jeszcze 3 puchary. Dobrze. Muszę teraz umrzeć na czwartym miejscu. Uj. To musi być. Powiem tak. Długo się nie zabijają. Chyba wyjdę.
Nie ma? Dobra, nie ma nikogo. Jeszcze jedna osoba musi zginąć i będziemy mieć nasze 5000 pucharków. Jest! Jest! Mamy 5000 pucharków. Tak jest, 5000 puchareczków. 5000 pucharków. Uff, otwieram. Pierwszy Brawl Box. Nie ma nic. Drugi. Nic. Nie ma nic. Aj, jeszcze jeden. Nie ma nic. I teraz przechodzimy do Megaboxa. OMG, o jak ja się boję. Nie, nie ma nic. Nie. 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 O, 15 gem. Subskrybujcie kanał mój. Nara.
If you want the best of my heart, you just got.